Dzień dobry. Kamienica przy Wileńskiej 7, jakieś 100 metrów od stacji metra. Dworzec Wileński. Jesteśmy na ostatnim piętrze, na poddaszu. Widok na podwórze, opuszczony. Kamienica pewnie niedługo zostanie zamknięta. Może ktoś jeszcze tu mieszka. Raczej na tej klatce to nie. O, i to tak wygląda. O, wszystko opuszczone, zawory z gazem wymontowane, wszystko podcinane, o, pozamykane. Może tu coś będzie otwarte, ale nie, pozamykane. I mamy kaktusy jeszcze, jako tako funkcjonują. O, jeszcze damy szansę na wejście. A tu z kolei jest kłódka, to się nie wejdzie. O, tu mamy pomieszczenie otwarte. O, jakby to była kuchnia. No i tu mamy całkiem przestronne mieszkanie przejściowe, ale jest. O. O, i tu jest wyjście na balkon. Kask. Jeszcze. I mamy wyjście na balkon. Tam jeszcze stara kamienica. I tak ludzie kiedyś mieszkali, całkiem niedawno jeszcze. Piec kaflowy.
O, wychodzę z mieszkania. O, znów widok na podwórze. Jeszcze automatycznie światło się włącza. Pozamykane. Wszystko. No, tu jeszcze jest otwarte coś. O, to chyba jakaś łazienka była. Tu mamy. O, dzień dobry. To pan tutaj co robi?
Dobra. Co?
Co pan tu robi?
Jeszcze raz.
Co pan tu robi?
Obserwuję.
Aha. To jest opuszczona kamienica.
A co pan chce?
No tutaj kręcę do administracji. Bo tu będzie zamykane od nowego roku.
Jeszcze raz, bo ja trochę
Do administracji jestem. Kręcę tutaj, bo będziemy zamykać od nowego roku.
spokojnie, wszystko dobrze.
Dobra, do widzenia.
Miłego.
O, i tak o.